Dopamine Hit and Run. Pierwsze starcie drugiej polskiej ekipy Hit and Run, faworyci, zeszłoroczni mistrzowie. Zaczynamy na lotnisku i po drugiej stronie amerykańsko-kanadyjska formacja.
Tak, jadą.
Jadą, tak jest. Widzimy Tesaka, Tesakiem gra Feret, a po drugiej stronie on już zaświecił z 5 pojazdów, myślę. Bardzo szybki skład, 2 MX-5B, 2 Batchaty, 3, 2, 6, 8 V4 i to będzie szybkie zajęcie środka plus kapowanie. Dziwnie, że nie mamy za dużo tych niszczycieli. Niestandardowo, ale też od razu zajęcie radia, zajęcie samolotu, Feret wszystko zaświecił swoim ten, ale tu chyba będą jakieś wjazdy. Monster zgąskowany. Tu będzie wjazd pierwsze tempo, jest wjazd po błyskawice, będzie czyszczenie błyskawicy ze środka.
Widzimy tutaj.
Ona jest tam osamotniona, zobacz, co się stanie z PM, ale czy spłaci to Ameryka? No zobaczymy, bo też pozycje nie będą najlepsze dla Kasaja Piotra Tiska, ale jest jeden frag. Blur zaraz coś strzeli, kolejne strzały, jest repush środka, Wowa wyjeżdża na plecy, Feret będzie wyjeżdżać też na Rexara na plecy, będą kończyć Rexara bardzo szybko. Jesteś, Krystian?
Tak, jestem właśnie tutaj, nie chciałem przerywać, widzimy, Rexar pada, teraz pan Sfury dojeżdża do tyłu. No i teraz Monster z Kecajem tutaj są też w tarapatach, ponieważ Chucky zginął. Widzimy, że tam z tyłu Tisek ma bardzo małą ilość HP i jest tutaj przewaga bardzo duża Dopamin. Pomimo tego, że pierwszy ten czołg spadł tak naprawdę za darmo, to widzimy, że teraz Hit and Run ma duże, duże kłopoty.
Oni są w bardzo dużych tarapatach, no bo już nie mają czołgów, mają tylko wyłącznie Monstera Piotra Pansfurego na 5 pojazdów. No i myślę, że to będzie kwestia czasu, Pansfury zaraz wróci do garażu. Monster też ma ogromne tarapaty i będziemy pierwszą rundę dla amerykańskiej formacji, która tak naprawdę co zagrała sobie klasycznie kontrolę, powiedzmy, przejęła od razu naloty. Hit and Run wjechało magazynkami, zablokowało się, dużo HP straciło na tym wszystkim, zabili ten jeden czołg, zniszczyli go, ale nadal nie mieli na tyle dobrych czołgów, aby utrzymać ten wjazd T268. Dobra też reakcja ze strony Dopamin, mieli Grilla, który też chyba to fajnie spłacał, myślę, i pewne dla nich zwycięstwo. Bardzo ryzykowna taktyka ze strony Hit and Run, taka oparta na tym łapaniu agresywnej grze, która kompletnie nie zadziałała. Hit and Run, znowu chyba agresywny skład, chociaż troszeczkę uspokoili, bo dwie beczki, dwa batchaty i 3 2 6 ósemki, a po drugiej stronie mamy batchata 3 2 6 8, 1 Foch B, jak Panzer S100 i błyskawica, więc Hit and Run troszeczkę Znowu zaczyna z agresją, przejęciem środka.
Tak, tutaj Keca jest furą. Ciekawie, spróbowali kogoś chyba wyłapać, ale Volt teraz tam, Wowa, przepraszam, mocniej się wychyla.
Jest potrójny kap, wjazd do środka. Zobacz, że te czołgi będą, Kecaj, Pan Sfury, Piotr, one wszystkie będą strzelać w 268 i PM dostaje pierwszy strzał Moraka.
Będzie wjazd.
Oni muszą jechać do przodu, Blur zablokował PM-a, PM dostaje w plecy, ale też pokazuje się Foshback, który odpalił perka chyba trochę za wcześnie. Zaczynają strzelanie do Piotra.
Piotr trochę.
Foshback odda cały magazynek, ale wszystkie w różne cele, więc to nie będzie takie fajne i przyjemne dla Dopamin.
Tak, ale na tym środku za dużo nie zrobiły tutaj te beczki. Widać, że spróbowali strzelać w te 268 na środku, aczkolwiek to też nie było tak warte. Większość damage'a zrobił Chucky z Rexarem tej ekipą. Widzimy, że mamy pierwszego killa.
Tak, PM wraca do garażu.
No i zobaczymy, Piotr dojeżdża.
Paddy odpalił sobie perka, chce teraz porozdzielać trochę tych uszkodzeń, pozbierać. Nie wiem, czy go tam nie rozerwie, chociaż nie, teraz zaczyna regenerację, zaczyna ładowanie, też wjeżdża Paddy. Nie wiem do końca, o co tutaj chodzi, zaczyna regenerację, okej, teraz dobija, kolejne fragi się sypią dla Dopamin, ale to Polacy mają przewagę. Monster ładuje, dobijają Czakiego, mają więcej luf gracze Dopamin, teraz to się wyrównuje. Paddy zaczyna strzelanie ponownie. Ja nie wiem, co ten Fosz cały czas, że tak żyje.
Rexar ginie, teraz cały czas jest to wyrównane. Strata HP po stronie polskiej. Widzimy tutaj pana Sfury, który właśnie ginie.
Oj, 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 padł Dark Ninja, ale pada też pan Sfury. Tam z góry Batchat, chyba Monster zaczyna strzelanie, ale teraz ładuje i zostaje sytuacja 3 na 2. Więcej HP, co prawda ma nie, już ma dopamin, ale też ma więcej luf. Podwójne kapowanie bazy.
Tak, tutaj Feret zepsuł tą pestkę.
Monster z całym magazynkiem, a Woja ładuje, on ma jeszcze połowę do przeładowania, to będzie kilka sekund, co prawda z perkiem. Feret wyjeżdża, muszą oni rozwalić Monstera. Będzie taran, oj, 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 taran w Monstera. Monster ma zablokowaną wieżę, nie strzela w Fereta, ucieka, Woja go goni, Woja go dobije. No i jest sytuacja 1 na 1. Wowa, przepraszam, z Tiskiem. Wowa może zebrać jeden strzał. Tisek no musi oddać dwa strzały, chyba że jakiś taran. Wowa powinien to wykończyć. No zobaczymy. Klacz sytuacja. Będzie wyjeżdżać Tisek z góry. Wowa jest celowany perfekcyjnie. On chce zebrać nalot i dobija pewnie. I mamy 2-0 dla drużyny z Ameryki.
I wydaje mi się, że tutaj no nie było wyjścia.
Jedziemy i już chyba bez kombinacji, bo mamy zestaw 5 błyskawic, 1 Centurion AX, 1 RHM. Po drugiej stronie Jest tych błyskawic też 5, jeden Batshot, jedna 50M, więc trochę taki lepszy skład pod wjazd ma Dopamin. Obie drużyny jadą wokół kapa, ale jest trochę jednak takie rozdzielenie, bo tak, hockey chyba gra w hokeja na drugiej stronie.
Rozjazd, tam hokej ucieka.
Chociaż zobacz na pozycję Batchata, on zabrał radio, on będzie mieć ogień krzyżowy, ktoś musi na pewno po niego pojechać.
I tu wychylą ostro, Czaki z Piotrem wychylają, zobacz.
I oni grają agresywnie. Chucky będzie łapany na gąsienicy. Oj, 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 on nie ma zestawu naprawczego, jednak ma dwa chyba, więc to go na pewno uratowało. Jest fokus, jest tutaj grube zamieszanie. Te wszystkie czołgi dojeżdżają, RHM jest poza bitwą, Batchat spakował chyba cały magazynek i to wygląda nie najlepiej dla Polaków, bo Amerykanie mogą dobrze fokusować i te czołgi mogą rozdzielać to HP, 50M z DPM też się bardzo dobrze przyłączy. No i to jest na razie bardzo mocny i potężny przejazd po hit and run, chociaż po HP jest całkiem porówno.
Tak, tutaj widzieliśmy ten Centurion, który na początku był na A4, A5.
Rexa z taranem.
Monster dojechał.
Rexar z bardzo ważnym taranem, dojeżdża Kecaj, więc jeszcze tutaj nam się sytuacja trochę odwraca. Wowa sfokusowany, ale on jeszcze kilka tych strzałów oddał cały magazynek.
Przeżył. Kecaj nie przebił HEK tam.
Tak jest, chyba ten hajek właśnie nie siadł, ale to już nie ma raczej znaczenia, bo Hoki z DPM-em myślę, że tu naprawdę zdziałał bardzo dużo i cały czas żyje Wowa. I teraz dopiero został dobity, zostanie zaraz dobita błyskawica, myślę. No i zostanie sam Monster.
Tak, to bardzo dobra reakcja 50M, który widzieliśmy, że jedzie w tamtą dolną stronę, ale zobaczył, co się dzieje. No i tak naprawdę dostosował się do tej bitwy i bardzo dobrze zwrócił.
Wiesz co? Ja się zastanawiam, czy to nie był trochę taki bait albo jakaś kontra, bo wysyłasz Batchata na B2 po radio,
Jak to teraz wygląda? Ile będzie spotów?
zaświecone jest 6 czołgów hit and run.
RHM. Tak, a po drugiej stronie tylko RHM. Co tu się dzieje?
I RHM będzie mieć kolejny samolot. Ferret będzie mieć kolejny samolot, który rzucił na Kecaja.
RHM Kecaj będzie miał spota.
Kecaj ma spota i Kecaj zebrał radio. Kecaj rzucił teraz radio. Wszystko zaświecił. Więc wszystko każdy praktycznie wie. I to będzie jechanka wokół kapa. 1 na 1 RHM chyba i gra wokół kapa.
Mocno Bart Ninja tutaj zbiera.
Ninja, potężny fokus, minus 2000 HP. O wiele lepiej to wygląda dla hit and run, ale no zobaczymy, co tu się wydarzy, bo
Pan Sfury mocno zginie.
pojedynek błyskawic. Pan Sfury tak z problemami. Ferret przegrywa z Kecajem. Pada Paddy. No.
PM i Pan Sfury umierają.
Pan Sfury ginie, Piotr tu przejeżdża. No tu jest dużo takich mini starć. Kolejny czołg pada.
Tak, tutaj widzimy, że Monster z Chuckiem będą hokeja zabijać. Tisek tam gania cały czas, pomaga Rexarowi.
Tak, to chyba wygląda dobrze dla Polaków, bo No bo mają przewagę, tak?
W końcu.
W końcu mają przewagę i w końcu wygrywają.
Tak, w końcu tutaj
No nie no.
widzimy, że na tym fokusie pierwszym dużo zebrał Dark Ninja. Wydaje mi się, że to było tutaj właśnie rzecz, która odmieniła los tej.
Nie no, to taka gra, wiesz, na Focus Fire wyjeżdżasz, oni wyjechali pierwsi, ci sfokusowali tego, potem pojechali dalej, dobra koordynacja, gdzieś pewnie dobre zasłanianie, rozdzielanie tych uszkodzeń. No i Polacy w tym aspekcie lepiej o wiele wypadli i wygrywają. Pewnie pierwszą rundę jest 3-1.
Tak, widzimy tu Monstera, co krzyczy, motywuje tam, także też prawdopodobnie jakieś szlachetne polskie słowa padły z jego ust.
Słowa kluczowe.
Także tak, kurwa, zajebiście panowie, pewnie coś tego typu było, bo zawsze Monster tego typu tutaj słownictwem wrzucał na podmotywowanie.
I się dostał na ten turniej, ale wolał być komentatorem, analitykiem. Feret na Tesaku i zaświecił, proszę Państwa, 6 pojazdów, więc Hit and Run wie, że po drugiej stronie jest czołg lekki. Będą pewnie chcieli zagrać agresywnie. Pytanie, czy Dopamin wyciągnęło jakiekolwiek wnioski i ustawią odpowiednie pozycje, aby zagrać to pod utrzymanie. Zobaczymy, co zrobi Feret na swoim Tesaku. Dużo niszczycieli oczywiście, 7 niszczycieli dla Hit and Run. Tesak będzie <clears throat> starał się gąskować, ale też te kilka czołgów do miasta jedzie, a tu już przejęcie całego zielonego, będzie radio, będzie full informacja. Piotr wjeżdża w okolice kapa. Będzie chyba też jakiś strzał z przebiciem. Tak jest, za 1080 blur dostaje.
Tak, widzimy, że Blur mocno obity, ale zobacz Tiska.
Oni wjeżdżają do środka.
Co się Tiskowi stało?
Ja nie mam pojęcia, co się stało Tiskowi. Nie wiem jak, kiedy, co i jak. Tu jest w ogóle grille. On chyba dał tam potężne przebicie. Na pewno. Wjeżdżają w dwie E4, trzy obiekty 268V4. Jeszcze tu dojechał Tesa, który permanentnie będzie gąskować Pansfurego, jeżeli on skorzysta z umiejętności, ale Pansfury nie skorzystał z umiejętności, żeby nie dostać gąski. Za to więcej uszkodzeń zebrał.
Czyżby Monster nie trafił?
Nie wiem, co tam się dzieje, ale to nie wygląda dobrze dla polskiej formacji. Pansfury może zaraz lada moment zginąć. Tesak przeładował swój magazynek, zaczyna strzelanie i kończymy. Amerykanie kończą Pansfurego. Jest Monster, który ma zniszczony magazyn amunicyjny, więc też na tym jak pancerze ładuje bardzo długo. Przewaga dwóch luf. Kecaj wjeżdża w Dark Ninja, ale tutaj piękne przebicie i Dark Ninja wraca do garażu. Sytuacja 4 na 4. 5 na 4.
Tak, tutaj Hockey ma dużo HP. Widzimy, że podjeżdża jeszcze tutaj Piotr, żeby pomóc dla Kecaja i czy zdąży strzelić? Jeszcze nie. Za 3 sekundy ma, ale zobacz, co się dzieje Monsterowi.
4. <clears throat>
Teraz on jest dojeżdżany przez tego Tesaka.
Kecaj dostał przebicie od Hokiego, ale padł Paddy. No i sytuacja nam się obraca, bo jest teraz 3 na 4 i to Dopamin ma straty, chociaż już jest wyrównanie. Przypominamy, że Tesak jest cały czas w bitwie i Tesak dostał od Czekiego. Po HP to wygląda dobrze dla Hit and Run. Przypominamy jeszcze raz, Dopamin ma Tesaka, który w tych końcówkach może jakoś nie najlepiej wypaść. Chociaż jest przebicie w Piotra, Piotr chyba nie trafił. Tesak będzie zbierać nalot, wjazd Blura, Blur przebija, to będą bardzo ważne strzały. Tak jest, Czaki przebija Blura. Tu przejeżdża Piotr, ale nie zdąży przeładować tego strzału. Tesak zabrał sobie nalot, teraz będzie zmierzać na radio, bo tam Kece jest na jeden nalot bodajże. Czy przebije teraz? Czaki ma bardzo ważny strzał, czy mu się to uda przebić? Cały czas się cofa, nie strzela, on musi przebić ten strzał, dobija w końcu, Tesak zaczyna strzelać i tutaj jeszcze przebija Wowa. Nie wiem, co do końca tu się dzieje, bo chyba Kecaj zginął od nalotu i sytuacja 2 na 2, nadal Tesak żyje, czy przebije to Czaki? Bardzo ważny strzał, przebija. Czaki, pewna ręka, 4200 uszkodzeń, zostaje sam Feret, no i Piotr go dobija i ma zwycięstwo hit and run, ale nie wiem, co tam się wydarzyło, ale raczej trochę tam szczęścia było.
Widzimy Mausa. Dwa Mausy nawet. Czy będzie powtórka z Juska?
I mamy ze strony Dopamin 5 obiektów 264, jedna błyskawica, 1 centek AX, a tu mamy dwa mausy M60! Kecaj na M60! I Kecaj jest jako jedyny czołg na tym kwadracie A0. Tartak jest przejmowany przez drużynę Dopamin. Co będzie robić Kecaj na M60? Czołg z wielkim garnkiem, oczywiście.
Ciekawy wybór, szczerze.
No ale zobaczymy, co nam tu Kecaj zaprezentuje. On nie ma w ogóle wsparcia, jest tu absolutnie sam. Kilka czołgów lewa i już pierwszy strzał z biodra wchodzi.
Ale teraz ładną pestkę zebrał.
Kecaj ma inspirację i może inspirować swoją drużynę oczywiście, czyli przyspieszać parametry. PM się cofa, Piotr próbuje w niego wjechać, ale coś nie może przejechać przez ten peron. Kecaj powinien zaraz wrócić do garażu i to powinien być pewny i łatwy frag, chociaż jest odpowiedź, bo PM też zaraz padnie i to będzie wymiana 1 za 1. No ale rozwalenie czołgu z inspiracją, myślę, że na delikatny plus za dopamin, ale po HP?
Ale jest HP dużo.
No właśnie.
Za to Dark Ninja.
Dark Ninja znowu nam tutaj przesadza ze swoją agresją. Pamiętajmy, że tu HP jest na mausach i Dark Ninja jest w ogromnych tarapatach. Nie wiem, co ten zawodnik tutaj reprezentuje, ale na pewno nie wpływa to pozytywnie na jego drużynę. Wychylają się te czołgi na mausy, dojeżdża Tisek, Polacy będą to odbijać i to będzie pewny wjazd niszczyciele. Jest rzucony nalot, który też ładnie wejdzie, praktycznie razy dwa. No i teraz kwestia tego fokusu i odpowiedniej gry. Cały czas są inspirowani gracze Dopamin przez tego Centuriona, który właśnie padł. Nie, Centurion nadal żyje.
Tak, ale tutaj nie ma co zbierać. Te mouse bardzo dużo czasu kupiły Dark Ninja. Znowu, tak jak wspomniałeś, gdzieś tam za bardzo się poczuł, zwłaszcza wjeżdżając w mousy, które tak naprawdę są od tego, żeby zbierać ten damage. Także tutaj brakło chyba troszeczkę zdecydowania pod kątem tego, gdzie powinien on się znaleźć. No i kolejna runda dla Hit and Run. Czyżby przebudzenie tutaj nastąpiło?
Przebudzenie smoka?
Tak, tutaj wstał jak popiół, jak Feniks z popiołów. <laughs> Wstali Hit and Run. Ale ciekawe to zagranie z tym M60. Ja zastanawiam się, czy 121B tutaj czasem nie byłby lepszy, ale być może 121B nie ma akurat tego perka z inspiracją.
Ma, też ma.
Chociaż Centurion AX tak samo tutaj ma inspirację, także ciekawy ten M60. Być może to jakieś puszczenie oczka w stronę twoją, Kamilu. Klify. Ciekawy jestem, bo te klify to są takie
Mamy lodówkę! Dopamin z lodówką. Po drugiej stronie AMX 50B razy 4.
beczki.
Oj, te beczki coś się nie spisywały na razie. Zobaczymy, jak to będzie tym razem.
Tak.
Jest walka o linię 1-2. Lodówka jest celowana w wjazd na górkę i na środek. Też nie wiem, czy to będzie dobre i opłacalne. Jest samolot, jest wjazd, jest spot. Fosze na umiejętności zbierają uszkodzenia, ale Feret chyba zginie za to, czy mu się odpali leczenie. Nie odpaliło mu się leczenie. AMX 50B się wystrzelają zaraz ze wszystkiego. Będzie tam dojeżdżać jeden Fosz z fokusem. Pamiętajmy, że jest jedna lodówka, która jest chyba spoza bitwą, raczej nic nie robi.
Tak, właśnie ta lodówka, dziwny tutaj wybór, ale zobaczymy, Fansfury tutaj Wowę zaraz ścisną. No i wygląda to tragicznie dla Dopamin tak naprawdę. Bardzo fajnie były przygotowane te beczki.
To wygląda beznadziejnie. Wowa odpalił sobie umiejętność, ale te beczki wszystkie zdążą go rozwalić, zanim on zacznie leczenie, więc to nie ma żadnego znaczenia. I to jest przejazd hit and run po Dopamin. Oni powinni tę rundę na luzie wygrać. Ciekawe starcie, ale myślę, że taktyka Dopamin miała coś takiego w sobie, że a nie wiem, jeżeli pojadą w środek coś, lodówka coś da, przyjmiemy linię 1-2, będzie fajnie, ale tu jest dużo takich zagrań na ślepo, nic totalnie nie było wiadome. To jest taki jakby trochę rzut monetą. Zależy, na jaką taktykę natrafisz, na niektóre to zadziała, na niektóre nie. I trochę mam takie wrażenie, że ten tryb się tym charakteryzuje.
No tak, tutaj jakby Hit and Run akurat bardzo dobrze trafiło pod względem taktyki. Byli ustawieni właśnie na to, żeby złapać ten wjazd, no i idealnie im to wyszło. Także no od samego początku była widać, była gigantyczna przewaga.
Znaczy możliwe, że ta taktyka hit and run miała wiele innych zastosowań i schematów, no ale bierzesz lodówkę, która stoi na B3, to ona może tylko strzelić w czołg na środku i tylko w momencie, kiedy jest presja na środku, ona będzie jakkolwiek tam się spłacać, tak?
Tak, ale wyobraź sobie, że na przykład właśnie Dopamin gra defensywnie ten dół i jadą w środek, no i te cztery beczki wtedy są w tragicznym też położeniu, także ta taktyka ma swoje zastosowanie, ale też jest w stanie tutaj Dopamin na przykład jakby zagrało coś innego, to mogłoby właśnie zupełnie odwrócić los tego spotkania i skontrować taktykę, także właśnie tak jak wspomniałeś tutaj, te taktyki są bardzo istotne i bardzo dużo znaczą.
I mamy zaświecone 4 czołgi, a po stronie Dopamin mamy 7 czołgów zaświeconych, więc Hit and Run dokładnie wie, co się dzieje.
O, i wszystko w środek.
Wszyscy jadą na linię 1-2. Ciekawie, bo kap jest odpuszczony. Tam Kecaj gra sobie na A5, A6. Czy będzie wjazd na górkę RHM-a? To się okaże. Chyba tak, chyba RHM to weźmie. Będzie przejazd przez środek, ale oni wjeżdżają w nic. Nikogo tutaj nie ma.
Tak,
Jest Kecaj, tylko już który jest bezpieczny. Ale będzie radio.
to jest też problem właśnie tej grania 1-2, bowiem żeby wjechać do środka, musisz bardzo dużo często poświęcić, więc tutaj
Zobacz, zobacz, zobacz. Kecaj teraz 2200. On dostał radio i dostał samolot i on nie może się chyba tam w pełni schować. Kecaj bardzo mocno obrywa, on cały czas jest na tym samolocie. Kecaj jest na jeden strzał.
tak, ginie.
Kecaj może za to wszystko zginąć. I jest ruch, od razu jest reakcja. To jest bardzo ważne, że Hit and Run odbija się sobie środek. W momencie, kiedy te czołgi były bardziej sfokusowane czymś innym, Chucky obrywa potężnie, ma tylko 300 punktów wytrzymałości.
Czaki bardzo obity.
Czy ktoś go tam dobije? Dojeżdża tu kolejny czołg, no i to nie wygląda dobrze dla Polaków.
Tak, tutaj teraz Tisek i Piotr będą kończeni. To jest właśnie to, o czym wspomniałem, że jeżeli zajmują tą 1-2, to tak czy siak dojazd do środka jest bardzo bolesny. Tutaj bardzo dobrze, szybka decyzja była podczas wyciągania Kecaja, no ale tak czy siak tutaj nie wystarczy tego HP. No i tu będzie runda dla Dopamin i tutaj można powiedzieć, że troszeczkę taka lustrzane odbicie.
Najprawdopodobniej tak, ale jeszcze dajmy trochę dograć. Pan Sfury jest obity na 88 HP, jest skończony. Teraz Rexer pewnie będzie fokusowany. No i tu już nie ma absolutnie żadnych szans. Hit and Run postawiło full linię 1-2. Kecaj moim zdaniem chyba z błędem, jak dostał ten samolot. Nie wiem, może mógł uciec? Miał chwilę? Może nie? Nie wiem, ciężko to tak ocenić. Ale na pewno no nie trafili z taktyką, tak? To, o czym wspominaliśmy.
No tak, to właśnie chciałem o tym powiedzieć.
Jeżeli oni by zagrali 1-2, no to tam pewnie sytuacja jest zupełnie inna. Jeżeli by zagrali jakieś rozdzielenie sił, to pewnie też jest inaczej, ale Dopamin zagrał full środek, zajęli sobie kapa, zajęli pozycję, wzięli radio, wzięli górkę, mieli wszystko pod słońcem, jeszcze wyciągnęli tam Kecaja, więc no mamy 4-4.
No tak, to jest właśnie to, co chciałem też powiedzieć, że tutaj jest lustrzane odbicie tej poprzedniej bitwy, gdzie tam taktyką trafiło Hit and Run, tak tutaj trafiło Dopamin. No i też wydaje mi się, że nawet Gdyby ten Kecaj nie został złapany, to wydaje mi się, że i tak pozycje hit and run były dużo, dużo gorsze, bo tak jak wspomniałem, ten dojazd do środka jest już przepłacony bardzo dużą ilością punktów życia.
Dźwięki kur, magicznego lasu, wody.
Czuję się, jakbym był na swojej wiosce, z której właśnie tutaj rozpoczynałem przygodę z World of Tanks.
Ja się czuję jak na poligonie, drogi Krystianie, bo zaczynamy.
Tylko nie czuć tego.
Mamy Tesaka, mamy błyskawicę razy 2, 2, czaty 277, a Hit and Run będzie grało raczej wokół bazy. Może błyskawica będzie zbierać radio 268, trochę takie rozdzielenie, dwa czołgi na dół, reszta do lewej. Jest Tesak, który zbiera nalot na środku. I ktoś już zbiera te uszkodzenia, ale nie widzę.
Ale jedzie tam błyskawica, z tego co widzę chyba.
Jest potrójny kap. Od razu potrójna presja, 277 przejeżdżają. I oni 277 jadą po czołg, który znajduje się w lewej stronie. Tu błyskawica da przestrzał, no ale to będzie przestrzał za 600, jest blur.
Czy jest to tego warte?
Jest zebrany bodajże nalot z Tesaka. Centurion, który tu wspiera środek. Blur będzie mieć tarapaty, bo 3-2-7-7 na niego jadą, ale trochę zostanie spłacony na pewno. Jest też wyciąganie Tiska bodajże na tym środku. Wjeżdżają te wszystkie czołgi po kolei i Tisek jest zgąskowany przez Tesaka. Czy tutaj Blur coś jeszcze wykombinuje? Bo tu jest bardzo dużo uszkodzeń, bo tu nalot też wleciał. Chyba Blur nie przebił, tak mi się wydaje. Monster z pierwszym fragiem na ferecie. Padł Tesak, Batchat poza bitwą. Wygląda to dobrze dla Polaków, bo dopiero teraz Tisek padł.
Czaki tutaj wjechał, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Oj, też nie wiem do końca. Paddy mocno obrywa od Monstera. Chyba Paddy zaraz też padnie i będzie kolejny frag.
Ale ten Monster właśnie cały czas tym Centurionem robi ten damage, inspiruje tutaj swoją drużynę. Także zbiera te kille i bardzo dobrze to wygląda aktualnie dla Polaków.
Tak, wszystko donosi się na to, że to Polacy wygrają to starcie. I tutaj Monster teraz obrywa, ale dobija Wowę. No i mamy gładkie zwycięstwo mimo wszystko. Chociaż nie wyglądało to aż tak pewnie po tych wszystkich przejazdach na środku. Nie wiem do końca, co tam się działo. Nie wiem też na tej linii 1. Tam dosyć dobrze był spłacony, no ale czołg mniej mimo wszystko.
Tak, tutaj bardzo dobrze się pobudzili chłopacy. Nie wiem, ktoś musiał tam dosyć mocną wiązankę puścić. Ciężko stwierdzić kto, bo tam mamy trzy takie osobistości, które taką wiązankę mogą puścić, także na pewno dobrze tutaj to zrobiło, szczerze powiedziawszy. I taki mecz w tym momencie, pierwszy mecz turnieju, na pewno podbudował ich jako też zespół.